Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmie. Nagrywałem przed chwilą dla was film, ktoś do mnie zadzwonił i mam chyba pięć minut materiału usuniętego, bo mi przerwało nagrywanie. No ale cóż, nagrywam nowy film. No więc w poprzednim filmie, który się, e, że tak powiem, nie zapisał, e, złapałem czarnego królika, który mi zwiał. Zrobiłem mieszankę. Pokazywałem, jak wam ją robię. No i z dobrych wieści jeszcze tyle, że mam pieseła nowego. No i co? Jeszcze wam miałem powiedzieć, yy, tych królików zostaje tylko szaruś, tamten, a te cztery jadą yy, w poniedziałek albo w piątek, dzisiaj mamy czwartek. I jedzie stąd jeszcze czarniuch i jeden yy, ten mieszaniec kalifornijski, żeby mi Suzy królika nie złapała. O, ten właśnie jedzie. No, więc miałem film, filmu nie ma. Będzie po prostu ten trochę krótszy, no ale zapomniałem wyłączyć internetu. I tak to bywa. Więc sypię po łopatce każdemu królisiowi. Alfredzikowi tylko trochę, bo nie zjadł. Więc ja mu tylko tyle, żeby... Chociaż nie, trochę zjadł, to mu można dosypać. O. Alfredziu, poczekaj, mordo. Masz. No. Więc Alfredzik ma. Dobra. No i jeszcze tamte na dole. Sypujemy. Macie maluszki. Dobra. Filmy też będą trochę krótsze, bo nie chcę wam nagrywać tego samego. Więc nie będą już na przykład po dwadzieścia minut, tylko będą po osiem, dziewięć czy coś takiego. Dzisiaj mamy około pięć stopni. Suzy wlazła pod ten, Boże, pod klatkę. No jeszcze wam pokażę, w jakim stanie jest klatka po około, ja wiem, czterech miesiącach użytkowania. Tu jest cała pogryziona ta y, łata, bo to są kontrłaty, to łaty. Więc są trochę objedzone już. A najbardziej wam pokażę, co tutaj się stało. Patrzcie, jak to tutaj wygląda. O, teraz widać. Normalnie jest zaokrąglone. Ej, Suzy, nie wolno, bo mi królika zjesz. Patrzcie, jak ładnie jedzą. No więc tak. Co, Suzy? No. Więc tak.
Co wam jeszcze tutaj pokazać, bo w sumie już wam wszystko pokazałem. Pokażę wam może szarusia, jak wygląda szaruś. O. Tak wygląda szaruś. Samczyk. Pewnie go kiedyś sprzedam, jak... Ojojoj. Zawaliło mi się wszystko. Szaruś wrzucony, bo miałem awarię. Jeszcze wam pokażę Alfredzika. Może go wyciągnę, pokażę wam, jak on wygląda, bo go w sumie dawno nie widzieliście. Alfredzik wygląda tak. No powiem wam, że się upasł trochę. Taka kula się zrobiła. Nie, muszę trochę go wziąć i odchudzić, bo jest za duży. Zdecydowanie jest za duży. Chociaż na kamerze się wydaje większy. Tak naprawdę jest trochę mniejszy. Więc nie piszcie, że go spasłem. No, trochę jeszcze gubi sierści. Alfredziu. No, pod gardla trochę ma, więc muszę mu ograniczyć granulat praktycznie do zera. Będzie dostawał tylko troszeczkę granulatu. Boże, kochany. I to jest właśnie y, to, co, o czym mówiła Spinelli, hodowla królików. Że króliki... Widzę, że Alfred ma to samo, patrzcie. Boże, czy Alfred, no. Jesteś niedobry królik. Wracasz do klatki. Spinelli też miała takiego jednego królika, serdecznie ją pozdrawiam. Też miała takiego królika, który <laughs> strzelał po prostu. Boże, takiego przypadku jeszcze z nim nie miałem. Jestem zdziwiony, bo nigdy tak nie zrobił. No ale teraz już wiem, że tak robi. Więc taki Alfred. No, do tej klatki sobie trafi yy, szary króliczeł. Możecie pisać imię dla niego, bo to jest samiec. Możecie dla niego pisać imiona. Znaczy imię. No. No więc co, no chyba w tym filmie to będzie wszystko. Mamy pięć minut. Nie jestem w stanie więcej nagrać, byście mieli więcej, no ale niestety. No więc co, nie zapomnijcie o subiku, dzwoneczku, komentarzu. No i co, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.